Z nami jest Ania, która zajęła dzisiaj trzecie miejsce w kategorii bikini fitness do 166. Aniu, jak wrażenia, powiedz?
No jestem bardzo, bardzo zadowolona, tym bardziej, że kosztowało mnie to sporo stresu. A dużo też czasu tak poświęciłam przygotowaniom po Arnoldzie, gdzie miałam zaszczyt reprezentować Polskę. Miałam troszeczkę przerwy, no a później starałam się robić wszystko, żeby jak najlepiej się przygotować, aczkolwiek docelowo szykuję się na jesień.
Twoja forma to nasze odżywki. Sklep bodypak.pl.
Bardzo dobrze, także zobaczymy się we dwie. Powiedz mi, jak wyglądała u Ciebie dieta? Ciężko z przygotowaniami było?
Tym razem tak, nie ukrywam, że było ciężko, a to dlatego, że choruję na Hashimoto, więc mam chorobę autoimmunologiczną. Tutaj tarczyca jest dla mnie dużym problemem, aczkolwiek powiem, że przeszłam na dietę wysokotłuszczową i bardzo dobrze się czuję.
Cieszę się. A powiedz, jakie zawody najbliższe na jesień planujesz?
Myślę, że najbliższe wrzesień, czyli pewnie spotkamy się w Warszawie podczas targów, a docelowo szykuję się na Olimpię.
Czyli targi. 12, 13, widzimy Cię.
Tak jest, tak jest.
Też tam będziemy, także cieszymy się bardzo. Aniu, gratuluję Ci sukcesu.
Dziękuję ślicznie.
Jeszcze Piotrek?
A co z Arnoldem? Bo widzieliśmy się rok temu na Arnoldzie. W tym roku wybierasz się?
Nie, w tym roku zadecydowałam, że szykuję się na Olimpię.
Mhm. Olimpię to jest Praga, tak?
No niestety to
Dobrze mówię? W Pradze?
w Pradze, nie ukrywam, że to głównie ze względów finansowych.
Mhm. Ze względów finansowych. Rozumiem, że Puchar Polski jak najbardziej?
Myślę, że tak. Myślę, że tak.
Myślę, że tak. Dobrze, a powiedz mi, bo tak tutaj zapytaliśmy pokrótce o diecie, a jakbyś mogła ty powiedzieć, czy jest to bardziej zbilansowana dieta, czy więcej masz tłuszczy, więcej węglowodanów, jak to wygląda? Oczywiście chodzi mi o okres typowo przedstartowy, te powiedzmy 2-3 miesiące, tak?
Dieta jest stała, czyli nic tutaj się nie zmienia, jeśli chodzi o wartości odżywcze. Bazuję jednak na wysokich tłuszczach, aczkolwiek jeden posiłek typowo węglowodanowy zostawiam sobie na noc i to mi pozwala na zdecydowanie lepszą regenerację.
Mhm. A jeszcze a propos, bo też pytałem wcześniej tutaj dziewczyny, jak wygląda twój trening, ponieważ kobiety zazwyczaj boją się podnosić ciężary, tak? Jak wygląda twój trening? Czy jest to typowo trening na ciężarach? Nie boisz się robić przysiadów z obciążeniem, czy tam wykroków? Jak to wygląda?
No moje treningi są dość specyficzne. Ja się śmieję, to chyba ze względu na genetykę. Ja myślę, że teraz jestem już dosyć duża jak na Na bikini w Polsce, więc tak naprawdę treningi siłowe wykonuję trzy razy w tygodniu, ale skupiając się na priorytetach, czyli na tych partiach, które są do poprawy. Natomiast no, oprócz tego oczywiście od czasu do czasu jeszcze cardio.
A cardio to raczej stałe tempo czy interwały?
Raczej stałe tempo, aczkolwiek interwały robiłam tak 2-3 miesiące temu, natomiast im bliżej zawodów, tym bardziej takie stałe tempo.
Dobrze, a może powiesz tak z ciekawości, czy zjesz coś dzisiaj i co zjesz po zawodach? Bo myślę, że zasłużone trzecie miejsce jak najbardziej wysokie miejsce, czy będzie coś, co nie obejmuje twoja zwykła dieta?
Na pewno to będzie ciasto na bazie kaszy jaglanej, które sama przygotowałam, dlatego że jestem na diecie bezglutenowej, a ponieważ tak jak wspominałam, no, choruję na Hashimoto, więc no, pilnuję, żeby to było na czysto, mimo wszystko.
Dobra, no to myślę, że widzimy się na targach FIWE w Warszawie. Będziemy też trzymać kciuki, bo myślę, że wystartujesz. Jak nie wystartujesz, to też zapraszamy na nasze stoisko, bo będziemy. I co? Jeszcze większych sukcesów.
Dziękuję bardzo.